No bardzo się z tego cieszę. Pierwszy raz w życiu przestałem się oszukiwać w przygotowaniach.
Mhm.
To mogę powiedzieć z ręką na sercu.
Ale to y, wtedy oszukiwałeś dwa lata temu?
Tak, potrafiłem zniknąć na dwa tygodnie przed walką, na trzy dni w jakimś hotelu i gdzieś tam polecieć to sobie po prostu.
Mhm. Lubi budzić kontrowersje zarówno swoim wyglądem, jak i muzyką oraz decyzjami sportowymi. Dzisiaj moim gościem jest Popek Monster. Cześć Popku, witam cię.
Cześć.
Słuchaj, nie mogę uwierzyć w to, bo ostatnio Facebook przypomniał mi, że ostatni raz rozmawialiśmy dwa lata temu.
Long time ago.
No właśnie, ale to był ważny moment, bo wtedy przygotowywałeś się do walki z Erkojunem i powiedziałeś mi, że jeżeli ją przegrasz, wycofujesz się ze sportu, do, dotrzymałeś obietnicy, wycofałeś się, no ale powracasz. Powiedz, skąd taka decyzja?
Tak, Bruce Lee, Bruce Lee is back. E, sport mnie trzyma przy życiu w ten sposób.
Mhm.
E, pięknie chudnę, będę miał w końcu kaloryfer w wieku czterdziestu jeden lat. Nie wiem, komu mam za to dziękować, chyba moim trenerom. <laughs> Ale tak naprawdę sport mnie trzyma przy życiu i zaczynam yy, być coraz bardziej pijany powietrzem i jaram się tym.
A powiedz mi, jaka jest różnica na przykład pomiędzy treningami tymi dwa lata temu, które miałeś, a teraz, no bo powróciłeś jednak po takim czasie. Co się działo przez te dwa lata?
Paradoksalnie jest wielka przepaść między treningami, bo yy, do walki z Erkojunem powinienem się przygotować tak jak do walki, yy, którą odbędę w piątego.
Aha.
Yy, I do gali, do, do której się naprawdę tak nie powinienem przygotowywać do zawodnika, który yy, naprawdę jest parę klasy ode mnie niżej. Przygotowałem się, jakbym walczył, jakbym miał rewanż z Oświęcimskim albo z Mariuszem Pudzianowskim. No bardzo się z tego cieszę. Pierwszy raz w życiu przestałem się oszukiwać w przygotowaniach.
Mhm.
To mogę powiedzieć z ręką na sercu.
Ale to y, wtedy oszukiwałeś dwa lata temu?
Tak, potrafiłem zniknąć na dwa tygodnie przed walką, na trzy dni w jakimś hotelu i gdzieś tam polecieć to sobie po prostu w stylu garażowym.
Mhm. Mhm.
Dwa tygodnie przed walką nie wypada.
A powiedz mi, y, ile czasu poświęcasz teraz na treningi?
Od pięciu miesięcy dwa razy dziennie.
Bo powiem tak, jak się umawialiśmy na rozmowę, to ja mówię, że no musisz być o tej i o tej godzinie i twój menadżer powiedział, oj, ale Popek ma wtedy trening, nie wiem jak to będzie.
I dzisiaj tak było. Dzisiaj miałem trening o ósmej rano ze względu na program tutaj.
Ojej, dziękuję bardzo.
Poświęciłem się dla sportu.
<laughs> Y, Słuchaj, to teraz chciałam z tobą porozmawiać o twoim pierwszym rywalu, no ponieważ wiadomo, że mm, podpisałeś kontrakt z Fame M M A, zaraz zobaczymy cię właśnie mm, e, tutaj.
<laughs> Mhm.
E, I twoim pierwszym rywalem będzie Stifler z programu Warsaw Shore. E, No, jak oceniasz swoje szanse i czy obawiasz się takiego rywala?
Jest delikatna nerwówka, ale czuję wewnątrz, wewnątrz wszystko we mnie krzyczy, że tą walkę wygram. Tą walkę już wygrałem. Ale nie, tak naprawdę nie, nie lekceważę go to absolutnie. To jest raz. Czuję, że mam tutaj z górki w tej walce. To będzie taki troszkę spacer po parku dla, dla mnie. Podejdę do tego, tego bardziej jak do sparingu, takiego mocnego, żeby temu chłopakowi nie zrobić po prostu krzywdy. A drugie walki, druga, trzecia walka już na pewno będzie mocniejsza. No mam spokojną głowę co do tej walki. Oczywiście jest nerwówka, jak zawsze.
Czuję się już, że już prawie jestem w szatni i mi wiążą ręce, ale to jeszcze dziesięć dni.
Ale słuchaj, mówią, niektórzy przynajmniej tak twierdzą, że Fame M M A to jest taki bardziej show niż sport. Jak ty się ustosunkowujesz do takich słów?
Tak jest.
Mhm.
To jest freak, freak fight w większości przypadków prze, przeplatany walkami sportowymi, także i tak i nie, ale w większości y, Dawid z Goliatem, Karzeł z Wysokim i tak dalej.
Ale słuchaj, takie bardzo charakterystyczne też są, e, te takie słowne potyczki między rywalami właśnie w Fame M M A.
<laughs>
Słuchaj, e, w co zamierzasz uderzyć Stiflera? <laughs>
Na pewno to nie będzie butelka od szampana, poleci prawy sierpowy i niech się ręka boska broni. <laughs> Tak, tak mogę powiedzieć.
A myślisz, że on w co będzie uderzał?
On będzie uderzał głową w mur, czyli w, jak to mówił mój psycholog sportowy, rękawice są po to, żeby chronić dłonie pięściarza, a nie twarz przeciwnika.
Słuchaj, to tak atrakcyjnie brzmi, że ja będę musiała zobaczyć tę walkę na pewno. E, a wiesz co, mm, mam, e, właśnie jeszcze takie, mm, pytanie odnośnie tego, bo pojawiają się takie plotki, znaczy mówi się, w zasadzie jest taka giełda w internecie, gdzie się więcej zarabia, w K S W czy w Fame M M A?
Jezus. Jeszcze nie wiem, zdradzę wam to po walce, nie wiem ile zdradzę.
Ale zdradzisz. <laughs>
E... Stawki są podobne, ale zobaczymy, jak to się przełoży na pay-per-view.
Mhm. Ale to są duże pieniądze, prawda?
Tak, to są duże pieniądze.
Mhm. A to nie jest tak, że jednak powracasz dla pieniędzy, a nie dla sportu do tej dziedziny?
Ja powracam, Bruce Lee is back for money this time.
Mhm. Czyli, y, jasno stawiasz sprawę.
Tak.
Dobrze, to teraz jeszcze chciałam porozmawiać o kolejnym twoim bardzo fajnym, y, no takim nowym, nowej aktywności. Y, parę dni temu opublikowałeś na YouTubie swój nowy teledysk. Y, to jest cover słynnej piosenki It's My Life, y, doktora Albana. Wiesz, to taki artysta mojego dzieciństwa. Gdzie ty go odszukałeś w ogóle? Jak doszło do tej współpracy?
Jak zacząłeś mówić o, o Albanie, wiedziałem, że to już jest twój kawałek po uśmiechu.
<laughs>
Chyba miałem rację troszeczkę, bo podoba ci się, mi tak samo i większości Polakom też, It's your life.
Tak.
Ja też się na tej muzyce wychowałem, dlatego powstał ten numer. Czuję się spełniony muzycznie kiedyś, mogłem o tym śnić, dzisiaj po prostu nagrałem z doktorem Albanem.
No właśnie, ale jak doszło do tej współpracy? Słuchaj, gdzie ty go w ogóle odszukałeś?
Odszukał go mój menadżer, pomysłodawcą był troszeczkę Chrysler, producent tej piosenki. No a ja oczywiście napisałem tekst w zaciszu domowym, gdzieś tam w studiu.
A trudno było namówić? Wiesz, to jednak gwiazda światowego formatu, która teraz już no, nie jest tak bardzo aktywna.
Nie, szybko mnie sprawdził i wiedział, z kim nagrywa. Bardzo chciał też nagrać ze mną ten, y, odświeżyć ten jego hicior. I jakoś po prostu najgorszym problemem było spotkać się, bo cztery razy przekładaliśmy loty, my żeśmy już mieli wykupione bilety do Sztokholmu i już hotele zapłacone.
Mhm.
Okazało się, że koronawirus nam to uniemożliwił i tak było cztery razy. I za piątym razem już nie wiedzieliśmy na lotnisku, czy on wyjdzie przez te drzwi, czy nie.
Wyszedł My Brother from Different Mother i nagraliśmy ten numer i było super.
E, No, macie trochę inną karnację skóry, to na pewno. A powiedz mi, czy...
Ja byłem zbladłem, jak go zobaczyłem na lotnisku.
<laughs> A słuchaj, czym y, doktor Alban się teraz zajmuje?
<laughs>
On jest aktywny tak muzycznie, czy, czy na przykład uprawia swój zawód, czyli jest dentystą?
Z tego co wiem, jest, jest stomatologiem, uprawia, swój, uprawia ten zawód, chociaż jak na teledysku miał te przyrządy w ręce, to nie za bardzo wiedział.
No właśnie widziałam, bo dałeś mu zajrzeć do swojej buzi.
Tak, ale nie za bardzo moim zdaniem wiedział, jak to się trzyma i mówię, albo on na jakimś innym sprzęcie pracuje <laughs> jako stomatolog, albo porzucił ten fach i, za, i, i robi muzykę. Z tego co wiem, dużo gra, bo jeździ gdzieś po Polsce, po świecie. Co chwilę jest w Polsce praktycznie, teraz ostatnio grał koncert w Kielcach. I ten. I zamierzam zrobić jeszcze z nim jeden numer i polecieć w lata dziewięćdziesiąte w takich największych wykonawców jak on.
O.
Wtedy nie będę zdradzał jeszcze kto i gdzie i kiedy, ale jeszcze mnie usłyszycie właśnie takich, w takim wykonaniu typu doktor Alban, Król Albanii.
A słuchaj, planujesz jakieś koncerty teraz? No jest teraz trudna sytuacja, artyści jakoś tam sobie próbują radzić. Jak, jak ty to, jaki masz pomysł na to?
Ja z koncertami uderzę po tej walce. Do tej walki specjalnie odwołałem wszystkie koncerty, jakie miałem, jakie mogłem mieć.
Mhm.
Zrezygnowałem z nich, bo mówiliśmy to wcześniej o oszukiwaniu się w przygotowaniach. <laughs> I to są właśnie moje koncerty dwa tygodnie przed walką. I tutaj sobie to odpuściłem. Postaram się to połączyć przy następnej walce. Mam nadzieję, że będę bardziej zdrowszy, bardziej w formie, chociaż sobie do mojej formy nie mam nic do zarzucenia, ale jeżeli pociągnę to tak jak chcę pociągnąć, czyli biorę po tej, po tej walce następną walkę za trzy miesiące, nie będę miał za bardzo czasu na balet, to będzie tylko tydzień i wracam na matę i robię ten kaloryfer.
Super, słuchaj, to życzę ci w takim razie dużo powodzenia, y, szczęścia i, i siły y, w walce. No i oczywiście sukcesu z doktorem Albanem i kolejnymi projektami muzycznymi.